Jedziemy z suchym murem. Budynek nieogrzewany, kiepskie podłoże, słabo odmeliorowane, słabo przepuszczające. To sobie wcieka i cuda działa. Na jednym budynku już to robiłem. Rok temu nie wyszło już żadne zwilgocenie. A tu aż tynk odpadł. Murarz nie żałował. Także może i tu zadziała, zobaczymy. Dobra, tu już się leje.